Spacer z mewą. Anna Brejnakowska. Nie miałam z kim pójść na spacer, więc poszłam na spacer z mewą. To znaczy ona była tam wcześniej. Szłam wzdłuż jej śladów z nadzieją, że spotkam ją za wydmą. Nie było jej, ale ja dalej szłam obok. Moje duże ślady, jej małe, co rusz splatały się ze sobą. Mówiłam jej o samotności w tej ciszy, która nas otacza, o fali, która przychodzi chętnie, lecz zaraz do innych wraca, o przyjaciołach, którzy są, ale jakby ich nie było, o dzieciach, które już potrafią latać, o pustce wypełnionej piachem między dniami i wydmami. Spytałam, czy mogę przyjść jutro. Nic mi nie odpowiedziała. Ślady doprowadziły do fali, na której się kołysała. Czy na mnie czekała?